Cześć! Witajcie w pięknych okolicznościach przyrody. Mamy długi majowy weekend, więc mogę sobie polatać i coś dla Was przy okazji nagrać. Prawda jest taka, że ten odcinek miał być dokładnie klonem tego, co ostatnio nagrał Przemek z kanału A ten znowu o dronach. To znaczy już jakiś czas temu chciałem Wam pokazać, co wpływa na długość lotu i co zrobić, żeby latać dłużej. Oczywiście odpowiedź jest prosta. Kontrola nad trotlem. Im mocniej pałujecie, tym krócej polatacie. Zależność jest w zasadzie liniowa. Natomiast wiele osób mówi, że ich quad lata 2 minuty 30 sekund, a nawet tak mocno go nie pałują. W zasadzie latają powoli i do 3 minut są w stanie dociągnąć na piątce. W tym odcinku pokażę Wam, dlaczego tak się dzieje i co zrobić, żeby latać dłużej. Mam tutaj w telefonie listę <laughs> rzeczy, o których będę opowiadał. Tutaj gdzieś z boku będę pokazywał przykładowe obrazki, ewentualnie filmiki. I mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba, ponieważ tak naprawdę jest dużo rzeczy, które możecie zrobić, aby Wasz quad latał dłużej. Oczywiście zawsze jest to kompromis. Jeśli chcecie, żeby Wasz quad został w powietrzu dłużej, to musicie go maksymalnie odchudzić. Jak możecie to zrobić? Otóż jest dużo metod, które są skuteczne i pozwalają zmniejszyć wagę Waszego quada. Tutaj powiem Wam, że z typowego quada można spokojnie wyciąć od 20 do 80 gramów. Tak, nawet 80 gramów jesteście w stanie wyciąć z Waszego quada. I zaraz Wam powiem, co możecie zrobić, żeby Wasz quad latał dłużej. W quadach stosujemy TPU na mocowania do kamery, na jakieś bumpery, na podkładki pod ramiona oraz na mocowania do anteny. Czasami również na mocowania do VTX-ów i to wszystko waży. Więc, żeby quad był jak najlżejszy, musimy rozsądnie stosować druki z TPU. Tutaj przykład, jak to zrobić nierozsądnie. Czyli mamy antenę, która jest opatulona 14 gramami TPU, mount pod GPS-a, kolejne kilka gramów, mount do O3, to chyba było 6 albo 7 gramów. Z przodu element, który pierwotnie chyba 20 gramów TPU miał mieć. Ostatecznie wyciąłem tutaj fragment, zszedłem do 14 gramów. Podkładki pod ramiona. Wszystkie cztery to jest chyba około 7 gramów TPU albo PLA w tym przypadku.
Czy można dać mniej? Oczywiście, że można dać mniej. Czy powinniśmy? No to już jest dobre pytanie. Bo czasami jest tak, że jeśli latamy freestyle i planujemy na przykład jakieś bando, no to im więcej tego TPU tu napchamy, tym jest większa szansa, że z jakimiś quadami, które są sprawne, zdołamy wrócić do domu. Ewentualnie nie będziemy mieli takiej sytuacji, że po 4 lotach nie mamy 4 quadów, no i wracamy do domu z naładowanymi bateriami. Zdarza się takie coś, zdarza się niestety. Więc, żeby to miało ręce i nogi, trzeba minimalizować ilość TPU. Tutaj przykład anteny, właściwie mocowania do anteny. 6 gramów z pierwotnego projektu, który miał 14 gramów. No i teraz powstaje pytanie, czy ta różnica jest warta tego, że mamy słabszą ochronę anteny? No cóż, wydaje mi się, że tak. Ale to jest pytanie, które każdy powinien sobie zadać. Czy jest w ogóle sens odchudzać mojego quada tak bardzo, że stanie się bardziej podatny na uszkodzenia? Czy jednak lepiej jest mieć pancernego quada, który będzie cięższy? Oczywiście wtedy będzie krócej latał. Aczkolwiek stosowanie tych wszystkich mocowań z TPU, jakichś tam bumperów, nie zawsze ma sens. Tutaj mamy quada, to jest Polar od DJI-a, jest bumper, który w teorii miał uchronić kamerę przed walnięciem w ścianę. Jak widać, nie bardzo mu to wyszło. I teraz powstaje pytanie, czy wydrukowałem zbyt wąskiego tego bumpera, czyli powinien większą tutaj płetwę dać, czy też stosowanie tutaj bumpera na froncie, gdy kamerka jest skierowana do góry, mija się z celem. No cóż. Teraz myślę, że mógłbym go spokojnie wyrzucić, bo i tak kamerka ma rozwalony obiektyw i nic to nie dało. A ta część waży 2,5 grama. Niby niedużo, ale to zawsze jest tak, że 2,5 grama tu, 3 gramy albo 5 z tej strony, tutaj kolejne 7 gramów i zanim się spostrzeżemy, to mamy 30 gramów różnicy. Więc pamiętajcie, jak najmniej TPU. Dodatkowo TPU jest również źródłem wibracji, więc jeśli nawalicie tutaj dużo TPU, to będziecie na wykresach widzieli wpływ waszego TPU i podczas ostrzejszego latania to wszystko zaczyna wibrować. Oczywiście nie są to tak gigantyczne wibracje jak od uszkodzonego albo urwanego śmigła, ale będą istotnie wpływały na wasze PID-y oraz na to, jak quad się zachowuje, zwłaszcza przy ostrzejszych zwrotach. Alternatywą dla takiego elementu drukowanego jest zmodyfikowanie go w taki sposób, by nachodził tutaj na przednią krawędź ramienia.
ale żeby kończył się na wysokości tych dwóch śrub. I wtedy dajemy dwie dłuższe śruby i dwie standardowe śruby. No i mamy oczywiście mniej tego TPU. Jak już jesteśmy przy śrubach, to standardowe stalowe śruby możemy zamienić na śruby aluminiowe. Oczywiście nie wszędzie, ale w większości przypadków aluminiowe śruby się sprawdzą. Oraz na śruby tytanowe. Jeśli pójdziemy w aluminium, no to aluminium ma dużo mniejszą wytrzymałość od stali, ale jest też około trzykrotnie lżejsze. Natomiast ja osobiście nie lubię tych śrub, ponieważ one się ścierają i czasami jest problem z odkręceniem takiej śruby. Dodatkowo przy mocniejszych crashach kilka razy miałem tak, że po prostu odskoczyły łebki w tych śrubach. Drugim rodzajem śrub są śruby tytanowe. No i tutaj, jeśli kupicie dobre śruby i nie będziecie oszczędzać, a oszczędności przy śrubach tytanowych to jest praktycznie 100% przypadków władowanie się na minę w stylu standardowa stalowa śruba platerowana na złoto, czyli ala azotek tytanu, ewentualnie na tęczowo. Kupujemy zwykłe, ciężkie, stalowe śruby, które są tylko platerowane, żeby wyglądały jak śruby z tytanu. Tutaj macie linka do firmy, która sprzedaje prawdziwe tytanowe śruby. Jest gwarancja Amazona, więc jeśli coś Wam się nie będzie podobało, to zawsze te śruby można oddać. Ja kilka razy od nich kupiłem i za każdym razem to były dobre tytanowe śruby. Ale w przypadku takiego quada to niestety, ale musimy się liczyć z całkiem sporym kosztem na głupie śruby. No bo tak, taka jedna śruba kosztuje około dolara. Tych śrub do pokładów mamy 16, więc mówimy o 16 dolarach. Jeśli chcemy wymienić śruby pod silnikami, one będą troszeczkę droższe, w okolicach $1.20 za jedną, no to mamy tutaj 16, 20 dolarów. Dobrze liczę? No, prawie 20 dolarów. Jeśli dodatkowo zastosujemy tytanowe śruby tutaj, no to to jest kolejne 8 śrub za jakieś 10 dolarów. Więc 10 dolarów, 20 dolarów i 16 dolarów plus wysyłka. Zróbcie sobie szybką kalkulację. Ale mówimy mniej więcej o 50 dolarach na jednego quada. Więc nie jest to mało, to jest ponad 200 zł na same śruby. Ale te 200 zł zamieni się w minus 20 gramów. A więc wasz quad będzie odchudzony na dzień dobry o całe 20 gramów. Czy to dużo, czy to mało, czy to adekwatna utrata <laughs> wagi do ceny, to już zostawiam po waszej stronie. Ja w quadach, który mi Dobrze mi się lata i planuję go nie rozwalić od razu i chcę, żeby był jak najlżejszy, stosuję tytanowe śruby. W takich quadach, którymi chcę napierdzielać po jakiś bando, daję stalowe śruby. Jeśli masz rozbijać po bando quady, to lepiej, żeby to były quady za 1500 niż za 3000. Kolejne oszczędności. Prosta sprawa. Dajemy jeden pasek zamiast dwóch pasków do baterii. Tutaj mam jeden pasek i całkiem dobrze trzyma baterię. Tutaj mam dwa paski. I różnicy żadnej nie ma. A jeśli mocno walniemy, to tak, to wtedy dwa paski trzymają lepiej. Tu mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby bateria odczepiła się z quada. Na tym drugim quadzie raz. Ale uderzenie było takie konkretne, że musiałem pół quada odbudować, więc miała prawo. Tak naprawdę oszczędność wagi można zacząć już na etapie projektowania nowego builda. No bo jeśli przeglądacie komponenty i widzicie tam ramę, na przykład taką, jaką składałem tutaj na odcinku, to był Volador VX5 i ta rama po złożeniu waży 200 gramów. Jest perfekcyjna, ramiona 6 mm, idealnie skomponowana pod otrójkę, naprawdę turbo, uber, super, hyper rama. Ale waży 200 gramów. Tutaj ta rama, no nie pod otrójkę, to jest rama pod standardowego DJI, a to jest Apex od Ready to Sky. Ta rama po złożeniu waży 120 gramów. Plus druki mamy jakieś 140 gramów. No, 150. Więc mówimy tutaj o 50 gramach różnicy pomiędzy jednym i drugim quadem na dzień dobry, gdy tylko zaczynamy builda. No i to jest dużo, bo tak naprawdę to będzie ponad 10% masy skończonego quada. No i tutaj można się już zacząć zastanawiać, czy ma sens stosowanie lepszej, zaprojektowanej pod otrójkę ramy, czy lepiej innej ramy, która nigdy nie miała pracować z otrójką, ale za to jest bardzo lekka. No tutaj decyzję i wybór oczywiście jak zawsze pozostawiam Wam, ale ja już nie mam tego quada na ramie Volador VX5, więc to chyba o czymś świadczy. No cóż, kolejna rzecz. Jak już projektujecie waszego nowego quada, to zastanówcie się, do czego on będzie wykorzystywany. No bo możecie całkiem sporo masy oszczędzić na elektronice. Począwszy od tego, czy wybierzecie sobie staka pełnowymiarowego, czyli 30 na 30, czy to będzie mini stack 20 na 20 mm, czy może AIO. Bo jeśli nie planujecie tym quadem robić jakichś nie wiadomo jakich hardkorów, to AIO, które ma 45 amperów albo 55 amperów, w zupełności Wam wystarczy. No i te 15 gramów można z powodzeniem zaoszczędzić. Tutaj pełnowymiarowy stack od TBS-a z ESC 55 amperów. Tutaj mikrostack od AGLRC 45 amperów do piątki z Action 2, baterią 1200 na całkiem agresywnych P4. Z powodzeniem to wystarcza. Jeszcze mi się nie zdarzyło upalić tego stacka, znaczy jakiegokolwiek stacka, który jest pod BL Heli 32, bo tu jest ogranicznik prądu. Jeśli tak się stanie, że z jakiegoś powodu ten stack będzie musiał podać więcej niż to, na ile on jest zbudowany, czyli w burście 55 amperów przez 10 sekund, to on się Wam po prostu wyłączy, jego nie spalicie, jeśli o to się martwicie. Kolejny quad, ten jest z trójką, dokładnie taki sam, 20 na 20 mm stack jak przed chwilą. Z powodzeniem daje sobie radę, lata świetnie, nic się tutaj złego nie dzieje. To już nie te czasy, gdzie producenci do stacków 20 na 20 dawali jakieś pcie fety i tak naprawdę one się paliły od patrzenia na nie. Od momentu mniej więcej, gdy wyszedł stack od Airbota Ori 32, gdzie on tam miał chyba 25 amperów na kanał według producenta, a dało się na tym postawić piątkę i pałować na 45 amperów, okazało się, że troszeczkę większe MOSFETy niż takie pcie montowane na jakichś mikropłytkach z powodzeniem dają sobie radę przy 45-55 amperach. Więc teraz mamy takie czasy, że jeśli tylko chcecie, to wsadzacie sobie zamiast pełnego staka 20 na 20 mm, no i oszczędzacie tym 10 gramów. I lata to tak samo dobrze jak pełnowymiarowe staki. GPS. Jeśli zbudujecie sobie quada, tak jak tutaj, i wsadzicie na niego GPS-a, ale planujecie latać przy nodze, nie wiem, na 50-100 metrów, to ten GPS Wam do niczego nie jest potrzebny, bo przez większość czasu i tak będziecie zbyt blisko, żeby on miał szansę zadziałać i zrobić GPS Rescue. Więc wywalacie sobie GPS-a, wywalacie mounta pod GPS-a i jesteście jakieś 10 gramów lżejsi. Kolejne 10 gramów. W piątkach możecie zyskać, zmieniając taktowanie PWM na 48 albo najlepiej na 96 kHz jakieś powiedzmy 20-30 sekund. Oczywiście to zależy od masy quada, ale myślę, że dodanie 20-30 sekund do długości lotu jest jak najbardziej do zrobienia. Natomiast ustawienie PWM-u dla mniejszych quadów to w ogóle kosmos. Miałem kiedyś taką trójkę, gdzie zmiana z 24 na 96 kHz zaowocowała praktycznie dwukrotnie dłuższym czasem w powietrzu. Na początku myślałem, że jakąś większą baterię załadowałem czy coś, ale on po prostu w tych samych bateriach latał znacznie dłużej. I okazuje się, że dla małych quadów zysk w postaci wydłużonego czasu lotu jest obłędny. Zamiast 3 minut w powietrzu dostajecie 5,5, 6 minuty w powietrzu. Naprawdę zysk jest olbrzymi. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o redukcję masy, to niestosowanie albo bardzo skąpe stosowanie taśmy izolacyjnej. Ja jestem po prostu maniakiem taśmy izolacyjnej i jakoś nie mogę się tego oduczyć, ale parę razy zdejmowałem taśmę z quada i ją se zważyłem i wychodziło mi 5 do 8 gramów, <laughs> więc to jest kolejne dobre rozwiązanie, żeby wasz quad był lżejszy. Idąc dalej, mamy jeszcze kwestię anten. Jeśli zamiast standardowych anten do Crossfire'a zamontujecie wersję mikro i nie będziecie latali dalej niż na 1,5 kilometra, to nie zobaczycie żadnej negatywnej redukcji zasięgu, quad Wam na pewno nie spadnie i możecie sobie latać na takich mniejszych antenach i zaoszczędzicie na tym kilka gramów, tam ze 4 gramy. Podobnie sprawa ma się, jeśli chodzi o anteny do wideo. Jeśli na quadzie zamiast takiej klasycznej dużej anteny wsadzicie mikroantenę od jakiegoś rozsądnego producenta, który ma jakąś tam renomę, to też na sygnale nie zobaczycie różnicy. Ale w masie to mogą być kolejne 2-3 gramy. Oczywiście jest taki jeden sposób, który pewnie do większości nie będzie przemawiał, albo nie będą w stanie z niego skorzystać. Otóż zamiast latać z kamerką sportową, nawet tak lekką jak Action 2, która ma 54 gramy, można zamiast Visty wsadzić tutaj O trójkę. Ta O trójka nagrywa praktycznie tak samo dobrze jak Action 2. I porównując masę, jesteście jakieś 30 gramów do przodu. To znaczy, jeśli porównacie Vista plus Action 2 versus sama O trójka. Różnica jest naprawdę duża. No i teraz powstaje pytanie, czy zaakceptujecie to, że będziecie mieli śmigła w widoku, czy nie. Jeśli zaakceptujecie, no to to jest najprostsza metoda, żeby wyciąć 30 gramów z waszego quada.
A tak naprawdę nawet więcej, bo 30 gramów różnicy będzie pomiędzy Vistą i Actionem versus O3, ale pamiętajcie, że jeszcze Actiona trzeba wsadzić w mocowanie, kolejne kilka gramów. A jeśli z filtrem ND, no to to będzie może nawet i 15 gramów różnicy. Jest jeszcze kwestia samych baterii, bo czasami jest tak, że macie baterię 1200 mAh 100C CNHL Pizza. Ważycie tą baterię i wychodzi 219 gramów. Później bierzecie do ręki baterię GMB 1350 mAh. Obie 6S, obie 100C. Kładziecie ją na wagę i przecieracie oczy ze zdziwienia. Jak to? 214 gramów. Niby różnica jest nieduża, ale spodziewałem się, że jeśli pojemność jest 10% większa, to i masa będzie 10% większa, a jest mniej, o całe 4 gramy. No i teraz zaczynacie się zastanawiać, jaka bateria będzie lepsza. Ja osobiście uważam, że 1350 versus 1200 powinno sprawić, że będę w powietrzu dłużej. Dodatkowo te 5 gramów to nie jest dużo, ale to kolejne 5 gramów, które można wyciąć. Więc jak składacie quada, rozpiszcie sobie wszystko, co dotyczy waszych komponentów, które tam planujecie do środka dać. Rama, masa ramy, ESC, układ wideo, wszystko tak naprawdę, co wchodzi do waszego quada, łącznie ze śmigłami. A później zastanówcie się, czy któryś z tych elementów nie jest za ciężki. Ja wiem, że jeśli nie zbudowaliście, nie wiem, 20 quadów, to ciężko wam będzie się na samym początku i w ogóle zweryfikować, czy dany element jest trochę cięższy niż powinien być, ale z czasem to przyjdzie. Ja każdego quada zaczynam w Excelu. Ja wiem, mało to porywające, <laughs> ale czasami można dojść do dość ciekawych konkluzji, jeśli rozpiszemy sobie, co chcemy do quada wsadzić i nagle wychodzi nam, że jeśli zmienimy 2-3 elementy, nawet jeśli one kosztują 10 zł albo 15 drożej w sklepie, będziecie mieli 20 gramów różnicy. To jest po prostu bardzo duża oszczędność masy, co przekłada się na dłuższy czas lotu. Ostatnia rzecz, o której Wam dzisiaj powiem, to kable. I nie mam tu na myśli skracania kabli sygnałowych, które idą, nie wiem, do TBS-a, do odbiornika TBS czy do odbiornika wideo. Ja mówię o kablach idących do LiPo. Te kable są ciężkie, więc jeśli zrobicie tak jak tutaj, i wyprowadzicie sobie kabel zasilający na bok, no to jest jeszcze ok rozwiązanie. Dużo sensowniej byłoby obrócić ESC i mieć kabel, który dosłownie połowę tego kabla, która wystaje do dołu, tak żeby podpiąć się do baterii. Ten kabel to i tak nie jest standardowa dwunastka, tylko bodajże czternastka, czyli jest odrobinę lżejszy od standardowych kabli, które przychodzą razem z ESC. No ja ogólnie nie mam tak, że w którymś z zestawów mam za długi kabel, bo z reguły je od razu ucinam, a przez to, że korzystam z tych wtyczek Amasta, no to przerutowanie i przycięcie kabla staje się bardzo, bardzo proste. Natomiast czasami widzę na waszych quadach kabel ESC do LiPo dosłownie ma z 15 cm. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale ten kabel waży pewnie ze 25 gramów. Więc jeśli obrócicie ESC i zejdziecie do 4 albo 5 gramów, to jesteście 20 gramów do przodu. Taka redukcja kabli ma sens. Redukcja masy samego quada sprawia, że on staje się bardziej responsywny. Troszeczkę tak, jakbyście sobie podkręcili feed forward w Betaflightie i wtedy quad staje się taki turbo fajnie zrywny. Natomiast z natury działania pętli sprzężenia zwrotnego wychodzi nam, że ten quad będzie przestrzeliwał wartość zadaną, czyli tak naprawdę będzie troszeczkę więcej robił, niż my od niego chcemy. Jeśli pozbywamy się masy i zrobimy poprawnie PID tune, tak naprawdę niewiele jest do poprawy, z reguły tylko PD balance. Będzie troszeczkę tak, jakbyście z piątki przesiedli się na trójkę. No jeśli nie wiecie, to różnica pomiędzy piątką a trójką jest właśnie taka, że na trójce wszystko jest takie turbo zrywne, a piątka jest bardziej ociężała. To są wszystkie metody, których ja używam regularnie, żeby moje quady były coraz lżejsze, żeby po prostu dłużej latały. Standardowo moje quady do freestyla latają pomiędzy 4,5 a 6 minut. Przy takim troszeczkę bardziej agresywnym freestylu, bo nie lubię latać wolno, bo mi się po prostu wtedy nudzi. Ja idę sobie polatać, żeby się wyszaleć. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, jeśli chcecie. A jeśli nie subskrybujecie, to na pewno zostawcie subskrypcję, ponieważ w kolejnym odcinku będzie PID tune. Będę pidował swojego quada i pokażę Wam metodę Rosera, a w jeszcze kolejnym odcinku metodę gościa z UAV Techa. Bo tak naprawdę każdy piduje w oparciu o PID Toolboxa, ale są pewne różnice i one bardzo istotnie wpływają na efekt końcowy, czyli na to, jak Wasz quad będzie latał. Tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!